Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym wideo na moim kanale. No jak widzicie, dzisiaj zaczynamy trochę inaczej, bo mam otwarte Adobe Premiere Pro. Dlaczego? Ponieważ przed chwilą nagrałem dla was odcinek, niestety nie ma on głosu. <laughs> Także nagrywam po raz kolejny i mam nadzieję, że tym razem będzie mnie słychać. No i w dzisiejszym odcinku będzie a propos CoinEx Mining, nowej puli, bo mamy pierwszą taką sytuację z przełączenia jednej do drugiej. Będzie odnośnie komentarzy i tutaj rozstrzygnięcia konkursów, czyli gdzie macie pisać, co macie pisać, w jakim stylu, aby YouTube nie blokował mi tych komentarzy, które podobno napisaliście, a ja ich po prostu nie widzę. No i później musiałem szukać waszych wiadomości w spamie, w podwójnym spamie, na jakiejś jednej platformie, na drugiej, więc to też będzie tutaj wyjaśnione. No i oczywiście pod koniec odniesiemy się też do obecnej sytuacji na rynku kryptowalut. Także moi drodzy, nie zwlekając dłużej, zapraszam do oglądania. No i jeszcze, żeby tutaj tradycji stało się zadość, to pamiętajcie na samym początku łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i lecimy już do CoinEx Mining. Zostało nam trzynaście minut, no i prawdopodobnie jak wypuszczę to wideo, to będzie akurat na styk, czyli będzie to już ten moment, gdzie ja sprzedaję tokeny Babylon. Więc jeśli chodzi o tokeny Babylon, no to ja mam ich czterysta sześć sztuk, to jest ponad czterdzieści dolarów, bo średnio ten token oscyluje nam tutaj w okolicach dziesięciu centów, nawet wyżej. W tej chwili po spadkach mamy dziesięć centów, mamy czterysta sześć sztuk, to czterdzieści dolarów, więc ja za dwanaście minut sprzedam wszystkie swoje tokeny Babylon, które mi się tutaj wyfarmiły. No i uwaga, od razu za dwie godziny dwanaście minut mamy nową pulę FreeDogs, więc nie zapominajcie przerzucić swoich cetów z jednej puli do drugiej. No i oczywiście pamiętajcie, że jeśli wyfarmiliście coś na puli bitcoinowej, czy też cetowej tej Babylon, no to zastanówcie się, czy warto sprzedawać, czy też nie. Ja już powtarzam to po raz kolejny, zamierzam sprzedać wszystkie tokeny, które mi tutaj przyszły, no bo zazwyczaj po wszystkich launchpoolach jest po prostu spadek na cenie tych tokenów. No i a propos tych komentarzy, moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o komentarze, umówmy się tak, że jak będziecie pisać kreatywny komentarz, to później, czyli mamy tak, kreatywny, kreatywny komentarz, tak? I później, żeby też nie było, mój profil, domyślnie zaznaczając, że to będzie wasz profil na platformie X. Już nie piszmy mój profil na X, bo prawdopodobnie YouTube też to jakoś segreguje i po prostu wywala. Czy też nawet nie piszmy mój, tylko po prostu profil. I mamy cudzysłów i tutaj piszemy naszą nazwę z Xa. Jeśli chodzi o nazwę z Xa, no to wchodzimy na nasz profil i tutaj mamy nasz handle, czyli to Pawlik Tomas u mnie w moim przypadku, to jest właśnie moja nazwa, tylko wpisujcie bez małpy, czyli po prostu tutaj te apostrofy, Pawlik Tomas i tyle. I klikamy odpowiedz, czyli skomentuj, więc żeby już później nie było upominania się, komu wysłałem, komu nie. Tutaj wszyscy dostali oprócz użytkownika Kmachul, więc proszę skontaktuj się ze mną na Xie.
Oraz Alicja The Block. Też proszę skontaktuj się ze mną na Xie. Mam nadzieję, że dam radę wysłać Wam tutaj cety. Reszta już dostała tutaj Wasze cety. A, no i tutaj to jest z poprzedniego wideo, w którym głos się nie nagrał. Dobra, także moi drodzy, lecimy teraz do aktualnej sytuacji na rynku kryptowalut. No i to nie jest autoreklama, nic mi za to nie płacą, ale jeśli chcecie na bieżąco śledzić informacje z rynku kryptowalut i te geopolityczne również, no to polecam zaopatrzyć się na Telegramie właśnie w Watcher Guru. On na bieżąco Wam wysyła wtedy powiadomienia. Ja śledzę też właśnie politykę, ekonomię, rynek, to co się dzieje ważniejszego oczywiście za pomocą tych powiadomień z Telegrama z Watcher Guru. No i jeśli chodzi o obecną sytuację na rynku kryptowalut, no to Bitcoin osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem i jak widzimy, mocno nam się tutaj wszystko zazieleniło. No prawie wszystko, nie licząc Stona, którego lubię, uwielbiam i chciałbym, żeby poszedł w górę. No to niestety jest tutaj na czerwono. I spójrzmy, jak to wygląda na CryptoBubbles. Jeśli chodzi o tygodniowy zakres, no to widać tą mocną zieleń. Na miesięcznym jeszcze to nie wygląda tak kolorowo. Na dniowym się to zmienia. Raz jest zieleń, raz jest czerwień, aczkolwiek wygląda to optymistycznie, na godzinnym również. W skali roku no nadal mamy do odrobienia na wielu altcoinach, które się powykrwawiały dość sporo. Jeśli chodzi jednak o Bitcoina, no to w skali roku jest plus trzydzieści procent, więc nie mamy co narzekać. No i na tygodniowym, tak jak podkreślam, widzimy to odbicie na altcoinach. No i tak jak już wspominałem w poprzednich wideo, jeśli nie oglądaliście, cofnijcie się do poprzednich materiałów. Na Discordzie Maniacy Biznesu mieliście dość długą, obszerną analizę cyklów Bitcoina, to w jaką stronę możemy potencjalnie iść. Mieliśmy jeden długi artykuł, drugi taki skrócony, więc radzę zapoznać się z tym długim koniecznie, ponieważ mamy tam ciekawe scenariusze a propos tego, w jaką stronę będziemy iść na rynku kryptowalut. Tak więc przypominam, na Discordzie Maniacy Biznesu macie to w dziale newsy, cykl rynku Bitcoina kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty, analiza etapu i perspektywy. Także moi drodzy, za siedem minut o godzinie dziesiątej czasu polskiego sprzedaję tokeny Babylon, następnie o dwunastej czasu polskiego mamy kolejną pulę, więc o tym nie zapominajcie. No i chciałbym doprowadzić już wszystkie komentarze tutaj do końca, jeśli chodzi o rozdanie nagród. Zostały one tylko i wyłącznie dwa, więc dawajcie znać, bo będziemy niedługo rozstrzygać kolejny konkurs. Myślę, że już w kolejnym wideo będzie rozstrzygnięcie konkursu, który trwa obecnie w wideo Crypto Update i zrobimy następny. Nie chciałbym po prostu, żeby tych konkursów nierozstrzygniętych nawarstwiło się, nie wiem, dziesięć dwadzieścia, bo później sam się w tym pogubię. Więc chcę jeden doprowadzić do końca, później drugi rozstrzygnąć i dopiero będziemy lecieć z następnym konkursem. Moi drodzy, będzie ich mnóstwo, tylko tyle, że chciałbym, abyście w miarę na bieżąco po prostu odpisywali, więc dograjmy to do końca. I oczywiście pamiętajcie na samym końcu o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!